Andrzej Duda tuż po zmroku opublikował wpis w mediach społecznościowych. Prezydent odniósł się do słów, które padły w jego noworocznym orędziu. Po raz kolejny podzielił się z Polakami nadzieją, że nadchodzący rok będzie znacznie lepszy niż poprzedni. Andrzej Duda i jego żona podzielili się z internautami wyjątkową fotografią, którą, wnioskując po tle, wykonali podczas kameralnego wieczoru sylwestrowego. Para prezydencka pokazała się w nieformalnych stylizacjach, z uśmiechami na twarzach. Zdjęciu towarzyszyły życzenia dla użytkowników Twittera. Andrzej Duda podsumował miniony rok. Drodzy TTOwicze, składamy Wam najserdeczniejsze życzenia szczęśliwego nowego roku. Niech cały upłynie w zdrowiu, spokoju i wszelkim powodzeniu. A przede wszystkim, niech to będzie dla Polski, dla wszystkich i dla każdego, bardzo dobry 2021 rok. Miłego wieczoru sylwestrowego, napisał prezydent. Również w noworocznym orędziu Andrzej Duda przypomniał, że miniony rok był zupełnie inny niż poprzednie lata. Prezydent podkreślił, że okazał się dla nas wszystkich niezwykle trudny, bo przepełniony wyrzeczeniami, dramatami i cierpieniem. Z głębokim współczuciem obejmuje myślą rodziny pogrążone w smutku po stracie bliskich. Niech nowy rok przyniesie Państwu pocieszenie i ukojenie, powiedział. Zaznaczył, że przez pandemię koronawirusa, która ogarnęła cały świat, a w ostatnich miesiącach uderzyła z wielką mocą także w nasz kraj, w Polskę, stanęliśmy przed wyzwaniami o niespotykanej dotąd skali. My, Polacy, wykazaliśmy się olbrzymią determinacją i poświęceniem. Pokazaliśmy to, co w nas najlepsze: solidarność, życzliwość, gotowość do współpracy, zrozumienie. Wszystkim Państwu, drodzy rodacy, serdecznie za to dzisiaj dziękuję, oświadczył Andrzej Duda.
Podziękował szczególnie tym, którzy stoją na pierwszej linii frontu walki z pandemią, lekarzom, pielęgniarkom, ratownikom, diagnostom i wszystkim służbom medycznym, żołnierzom Wojska Polskiego i funkcjonariuszom innych służb mundurowych, a także wolontariuszom wspomagającym działania medyczne i opiekuńcze, nauczycielom i przedsiębiorcom. Jego zdaniem 2021 rok przyniesie powrót do normalnego życia. Zaznaczył, że od wielu miesięcy angażował się w działania, które miały zapewnić Polakom szybki dostęp do szczepień przeciwko COVID-19 i zapowiedział, że zrobi wszystko, by wzmocnić krajową gospodarkę. Wejdźmy w nowy 2021 rok mocni wiarą we własne siły i nadzieją na sprostanie wszelkim wyzwaniom, które w tych najbliższych 12 miesiącach czekają nas w życiu prywatnym i zawodowym. Wierzę, że będzie to dobry rok dla Polski i Polaków. Zakończył orędzie.